Masz to ZK lata.
No, z mniejszą szybkostrzelnością.
Mam to roboty.
Debil.
Mina.
Zrzut zaopatrzenia.
To już połowę osób już im zajebaliśmy.
A, tracimy znowu. Gdzie znowu słyszę to dziecko z ZK?
Najlepszy oddział morza, tak pół na pół bym powiedział. Nie. Nie.
Chodź, dzieciaku ZK, no chodź do tatusia.
10. level w sumie, pierdolę, jak on jest popłakany. 9 do 9 wyższał z tym gównem, już ja bym lepiej grał.
Ała.
Dobra gra, że mi ten śmieć SS macze... Tu kampi dziecko z SS, śmieć.
Ty kurwo pierdolona, idź do Fortnite'a graj. Pierdolony debil. I chuj, i stoi kampi, kurwa, na A idzie Gwardia Narodowa już.
Mamonki man. Małpa mnie zabiła.
Małpa, ja słyszałem, mapa mnie zabiła.
Dobra, jak to na nowych ich BF-ie mapą.
A, już są na A. O kurwa.
No i się zrespić.
No wiesz co, będzie...
Tak, pozdrawiam się.
Pierdolę, i ten pięciolatek z tym 2.
Kurwo głupia, pierdolona.
Ślepy jesteś! Ślepy jesteś, Patryk!
Bo ja patrzyłem tu za rogiem, czy ktoś nie jest.
Zezem.
O, Paper, ty teraz jesteś kurwa ślepy. Przecież tam biegnie, widziałeś? Ty przyjebie jebany. Tu nikogo nie ma.
A, ta.
Kurwa, wejdę tu? Weszłem tu.
Cholera, Riverover.
Fajny K7, kurwa, wypierdalaj. Kurwa, zablokowałem się, no zablokowałem się.
O, trzeci. Magazynek i teraz muszę jeszcze bagnet zablokować do MP34. Ty szukasz tego śmiecia z SS?
Ja?
Bo gdzieś tu jest takie dziecko z SS.
To jest manekin, kurwa, chciałem już do manekina napierdać. A, tracimy.
No właśnie dostaję gdzieś od tego śmiecia, bo słyszę tylko, jakby do mnie ZH napierdziela.
Ała.
River Rover znowu. No jeszcze dziecko.
Ała.
Kurwa, pięciolatek z MP40 zł. No i leżymy. Gówno.
Wytraciła matkę, znowu brudne dziecko na A przyszło.
No.
Las się zblokował w tramwaju.
Zadźgałem chłopa, ale sobie wstał.
A u nas już gościu ma 30 do 50, do 5, kurwa.
No SSTG chyba. Szybko, szybko.
A, już widzę, gościu jest tam. Na górze.
No już zniknął.
No bo na górze nie ma punktu.
A jest spryty.
Góra nie jest punktem. Chyba. A nie, nie jest.
Tutaj jest jeszcze, ale tu już nie.
No to tu mógł spierdolić.
Medycy nie leczą.
Ty dwa, szybko, większą szybkością. No, przykro mi. Jebany bambiku. Fajnie, że mam najlepsze staty z naszej drużyny, a kurwa...
A bo tu Gwardia Narodowa Niemiecka idzie.
Fajnie, że mam najlepsze staty z naszej kurwa drużyny, a kurwa... Co ty? <laughs> Zamykasz tabelę naszej drużyny. Teraz oni będą gwardią tu iść na ten punkt.
No ile połowa, o ile ich połowa nie będzie na B siedzieć.
To jest to.
W dupę sobie wstać TMG.
O, jak on... Chyba nie zabiło go. Ale jak ten bagnet do tej mówi. Jaka broń jeszcze do medyka ma bagnet oprócz MP34? Żadna.
Nie.
Tylko żadna. Tylko MP34 bagnet.
<laughs> Jakaś? Nie. Nie jakaś. Nie. O, Sturmtigera mają.
Słyszę.
No, przeżyłem strzał ze Sturmtigera właśnie.
A ja stoję za Sturmtigerem, miał coś, to mógł go wysadzić albo zaspa... O kurwa. No i mnie zabił, kurwa, dziecko z... O, ja wersja dla Pampera mnie zabiła. 16 level Ilse.
Bo tracimy.
500 level.
To my się na...
I Patryk, daj krokodyla w sumie.
Ty zdechniesz nim.
No to jest zdech.
Nie, ci kurwa go nie daję, spierdalaj! Jesteś kurwa porażka, ty nic nie potrafisz, weź idź stąd. Franek, zrób odwrót, bo dostaniesz tego krokodyla.
Bombiczek.
Ty jesteś babiczek, ty kurwa. Paper, pochwal się, co dzisiaj zrobiłeś kurwa rakietą JB2.
Co
Wyjebał
Dostałem obrażenia.
zrobiłem?
JB2 na obozie Almair, kurwa nikogo nie zabił. Na najbardziej ściśniętej mapie, gdzie możesz wezwać chyba
Pierdolę.
Dobra, dobra, zbieraj na JB2, a nie tego tygrysa wzywamy, czy tego jak
JB2.
No.
Tygrysa, kurwa.
Tym bardziej jak 50 ich zostało.
No właśnie, to na rakietę zbierajmy już.
No właśnie, to na nie dozbieramy do tej rakiety.
Bo jak tiger jest tak mądry,
Zabił mnie dzieciak z Liberolesem, to się kampi na spawnie, gratulacje. Dobra, Franek, weź zrób odwrót, ja ci dam tego krokodyla.
Żeby nie było, czekaj.
Okej.
Tam B też u nas zajebiście.
No to czekam, jak się kurwa wszyscy zrespią.
No. Tak, wszyscy spawać. <laughs>
bo ja jak tiger właśnie umiera, bo ma kreskę HP.
Jaki jak tiger, kurwa, co ty żeś pił?
Są tiger!
Dobra, masz.
Tiger.
Dokładnie. Fajnie.
Dobra, dalej Frania, chcę popalić Żydów.
Zdechniemy od Tigera. <laughs>
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś, dobra.
Nie, Sztumciker ma taki, ten, krokodyl ma taki bies, że Sztumtigera da się przeżyć.
Palić Żydów. Pamięć.
Bo chyba, że Pamper mi zasłoni wszystko tym swoim miotaczem ognia.
Pamper wypierdalaj.
Stary, bo ja chcę postrzelać do Żydów.
No to zaraz zdechnie nasz ten, no, zaraz my zdechniemy, kurwa, wam zdechnie ten czołg, bo kurwa...
Tak nie.
Bo Pamper dosiadł się i to już jest wystarczający pech.
O, ale palimy Żydów. Bo Franek, no byłoby Auschwitz.
Wysnajpiłem gościa Welrodem! Ty, odkryłem magię Welroda. Można nim snajpić. <laughs> Można go używać jako snajperki z celownikiem mechanicznym do iluś tam metrów. Tylko jest jeden problem, musisz idealnie trafić.
Obróć się w lewo, obróć się w lewo, Franek, obróć się w lewo.
Twój stary to lewo, tyłem się odwrócę.
Tak, Pamper przynajmniej będzie strategiczny, będzie na pleców pilnował, będzie pilnował Trzeba, kurwa.
Dobra, czekaj, Pamper,
Palić Żydów.
Pamper, pilnuj krokodyla, robię odwrót na chwilę.
Pierdolę, przecież w ciebie pierwszy strzelam, kurwa, ze MP40.
Dobra, mam.
No, wygraliśmy.
Dobra, ta akcja miotacz ognia.
No i co to jest za bias, że ja mam najlepsze staty na serwerze, a nasz random jest wyżej od nas?
Dobra, jeszcze raz go artyleria trafiła.
No co za bias, kurwa.
Victory Royale.
Ale najlepszy oddział może do nas popłynie.
Zdecydowane Victory Royale.
Może, może, może. Może.
Może.
Może.
Ja zaczynam akcję.
Juuu. Kurwa, ZK, ja to widzę, jakie kolory ma.
STG Madness.